Witam serdecznie. Po dwudziestu dwóch godzinach dotarłem do Tajlandii. Pierwszą rzecz, o której nie mówiłem wcześniej, to jest to, że dwadzieścia dwie godziny to są teoretycznie, bo tak naprawdę to z Madrytu leci się sześć godzin do Arabii Saudyjskiej i potem pięć godzin z Arabii Saudyjskiej do Bangkoku. Ale że lecimy na wschód, to musimy dodać sześć godzin czasu, bo akurat w Polsce, kiedy wszyscy jeszcze śpią, to tu już jest o sześć godzin do przodu. Czyli tak jak w Polsce jest dwunasta, to jest szósta rano i jest ta różnica czasowa. W drugą stronę to zyskujemy sześć godzin, dlatego powrót jest szybszy. Linii lotniczych jest bardzo dużo. Szczegółów też tutaj takich drobiazgów typu, że do Tajlandii nie ma wizy, kładzie się paszport, wbijają pieczątkę, tak jakby wiza turystyczna, ale nic się za to nie płaci. Przechodzi się przez bramki, biorą odciski palców i tak to wygląda. Temperatura dzisiaj trzydzieści dwa stopnie, woda w basenie prawie trzydzieści. No i na pewno będę robił trochę tych reportaży, co tu się je, co, się, co i gdzie się kupuje. No i najważniejsze to, co mówiłem, dowiem się o cenach aktualizacji mieszkań. Domy, o których robiłem reportaż, sprzedały się wszystkie. Akurat na tym osiedlu nie zostało ani jednego. I co ważne też, teraz to wszystko idzie do przodu, że jak lądujemy, to co drugie okienko oferuje jakąś tajską kartę telefoniczną z, z internetem na tydzień, na dwa, ile chcemy. I to się na pewno opłaci, bo jak będziemy korzystać z naszego telefonu, to zapłacimy dużo, dużo więcej. I tak samo wymiana waluty. Nie brać na lotnisku, tylko podjechać tu gdzieś do banku, wymienić sobie czy euro, czy dolary, wymienić sobie na baty, tutejszą walutę. I na razie to było tak tytułem wstępu tyle i zapraszam do dalszych reportaży i pozdrawiam z Tajlandii.